Kiedy usłyszałam własną matkę nazywającą mnie bankomatem z pulsem, coś we mnie pękło na zawsze. Zanim przejdę dalej, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej poruszających historii jak ta. Nazywam się Hanna i przez pięć długich lat byłam analitykiem finansowym w Warszawie. Ale to nie moja praca definiowała moje życie, to była moja rodzina. Albo raczej to, co myślałam, że jest moją rodziną. Wszystko zaczęło się niewinnie. Mama Zofia zadzwoniła pewnego wieczoru, mówiąc, że ma problem z opłatami za mieszkanie. Brat Jakub potrzebował pomocy z rachunkami za prąd. Siostra Kasia miała awaryjną wizytę u dentysty. Byłam ich ratunkiem, ich niezawodną córką, siostrą, która zawsze pomagała. Przez te pięć lat odkładałam swoje marzenia na bok. Chciałam kupić mieszkanie w Krakowie, miałam już nawet wypatrzoną kawalerkę w Kazimierzu. Marzyłam o planie emerytalnym, o bezpiecznej przyszłości. Ale za każdym razem, gdy zbierałam jakieś oszczędności, telefon dzwonił i ja odpowiadałam. Płaciłam za wszystko, rachunki za gaz, prąd, wodę, naprawy w mieszkaniu mamy. Pilne operacje, które nigdy nie były takie pilne. Kurs językowy dla Jakuba, który porzucił po dwóch tygodniach. Nowe buty dla Kasi, bo stare już się nie nadawały, choć widziałam je potem na jej Instagramie podczas wyjścia do modnej restauracji w Sopocie. Żyłam skromnie. Moje mieszkanie było małe, umeblowane rzeczami z second handu. Nosiłam te same ubrania latami. Rzadko wychodziłam ze znajomymi, bo nie było na to pieniędzy. A tak naprawdę moje pieniądze szły gdzie indziej, do ludzi, którzy podobno mnie kochali. W pracy byłam perfekcjonistką. Analizowałam budżety, tworzyłam prognozy finansowe, pomagałam firmom oszczędzać tysiące złotych. A w domu? Byłam ślepą idiotką, która pozwalała się wykorzystywać. Wszystko się zmieniło pewnego czwartkowego popołudnia w marcu. Siedziałam w biurze, kończąc raport kwartalny, gdy telefon zadzwonił. Zobaczyłam imię Kasi na ekranie i odebrałam przygotowana na kolejną prośbę o pieniądze. Ale tym razem nikt się nie odezwał. Słyszałam tylko głosy w tle. Kasia musiała przypadkowo wybrać mój numer, trzymając telefon w kieszeni. To, co usłyszałam, zniszczyło moją duszę. Znowu zadzwonię do Hanny, śmiał się Jakub. Ta idiotka zawsze wysyła pieniądze. Bankomat z pulsem, mówię wam. Mama chichotała, moja własna matka. Musi się czuć potrzebna, biedactwo. Nie ma własnego życia, więc żyje naszym. Szkoda, że nie możemy prosić o więcej naraz, dodała Kasia. Ale trzeba dozować. Jak poprosisz o dwa tysiące, zacznie pytać. A tak po pięćset, osiemset złotych nie zauważa. Myślicie, że wystarczy na wyjazd w Tatry? Zapytał Jakub. Powinno. A jak nie, wymyślimy coś. Może, że pralka się zepsuła? Hanna uwierzy we wszystko.
Słuchałam tego dziesięć minut. Dziesięć minut, które zamieniły moją miłość w kamień. Rozłączyłam się. Ręce mi się trzęsły. Żołądek skręcał. Chciałam krzyczeć, płakać, wyć, ale byłam w biurze, otoczona współpracownikami, więc siedziałam w ciszy, patrząc w pusty ekran komputera. Potem coś się we mnie zmieniło. Przestałam czuć ból. W jego miejsce przyszedł chłód. Matematyczny, logiczny chłód analityka finansowego, który właśnie odkrył gigantyczną dziurę w budżecie. Utworzyłam nowy plik Excel. Nadałam mu nazwę Strategia wyjścia. Przez następne dwa tygodnie pracowałam nad tym plikiem każdej nocy. Zebrałam wszystkie przelewy, które wykonałam na rzecz rodziny przez ostatnie pięć lat. Każdy rachunek, który opłaciłam, każda awaryjna sytuacja. Zsumowałam to wszystko. czterdzieści siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć złotych. Prawie pięćdziesiąt tysięcy. Mogłam mieć swoje mieszkanie w Krakowie. Mogłam mieć fundusz emerytalny. Mogłam podróżować po Europie. Zamiast tego finansowałam ich luksusowe życie. Potem zaczęłam grzebać głębiej. Media społecznościowe są cudownym narzędziem, gdy wiesz, czego szukasz. Znalazłam zdjęcia Jakuba z weekendu spa w Zakopanem, resort pięciogwiazdkowy. Kosztował minimum trzy tysiące złotych za osobę. Dwa tygodnie po tym, jak pilnie potrzebował pięciuset złotych na czynsz. Kasia chwaliła się nowym iPhone'em na Instagramie. Cztery tysiące złotych. Miesiąc po tym, jak płakała do telefonu, że nie ma pieniędzy na rachunki za prąd. Mama pochwaliła się swoim przyjaciółkom nowym zestawem mebli ogrodowych. Widziałam komentarze: piękne, drogie pewnie. No, ale warto zainwestować w siebie. Dwa tysiące pięćset złotych. Dokładnie tydzień po tym, jak powiedziała mi, że musi zapłacić za pilną wizytę u kardiologa. Każdy dowód wydrukowałam, każdy screen zapisałam. Przygotowałam się jak do prezentacji biznesowej. W międzyczasie zachowywałam się normalnie. Odbierałam telefony, uśmiechałam się. Wysyłałam pieniądze. pięćset złotych tu, siedemset tam. Byłam ich posłuszną Hanną, wiernym bankomatem. Mama zaprosiła mnie na niedzielny obiad. Przyjęłam zaproszenie z uśmiechem. Ubrałam się skromnie jak zwykle. Wzięłam domowy sernik, który uwielbiała. Weszłam do jej mieszkania, które opłacałam od trzech lat z szerokim uśmiechem. Jakub i Kasia już tam byli. Przywitali mnie ciepło. Za ciepło. Poznałam ten ton. Przygotowywali grunt. Siedzieliśmy przy stole. Jedliśmy rosół, który mama ugotowała z moich pieniędzy, ze składników kupionych za moje przelewy. Gawędziliśmy o pogodzie, o pracy, o sąsiadach. Potem nadszedł ten moment. Haniu, kochanie, zaczęła mama, głaszcząc mnie po ręce. Mam pewien problem. Właściciel podniósł czynsz o pięćset złotych od przyszłego miesiąca. Nie wiem, jak sobie poradzę.
Skinęłam głową, udając zmartwienie. Pięćset złotych? To dużo, mamo. Wiem, wiem, westchnęła dramatycznie. Ale cóż mogę zrobić? Albo zapłacę, albo mnie wyrzucą. Jakub włączył się jak dobrze wyreżyserowany aktor. Moglibyśmy ci pomóc, mamo, ale wiesz jak jest. Sam ledwo wiąże koniec z końcem. Kasia przytaknęła żarliwie. Ja też, może Hania mogłaby? Wszyscy spojrzeli na mnie. Troje par oczu pełnych fałszywej nadziei i prawdziwego wyrachowania. Uśmiechnęłam się. Oczywiście, że pomogę. Zobaczcie ich twarze. Ulga, triumf. Nawet przez sekundę nie pomyśleli, że mogłabym odmówić. Ale najpierw dodałam, wyciągając telefon, chciałabym wam coś pokazać. Puściłam nagranie. Mój głos był spokojny, ale moje ręce drżały, gdy naciskałam play. Z głośnika popłynęły ich głosy. Bankomat z pulsem. Idiotka zawsze wysyła pieniądze. Nie ma własnego życia. Wymyślimy coś. Hanna uwierzy we wszystko. Cisza, która zapadła, była bardziej głośna niż krzyk. Mama zbladła. Jakub zakrztusił się wodą. Kasia otworzyła usta, ale nie wydała z siebie żadnego dźwięku. To nie koniec, powiedziałam, rozkładając na stole wydruki. Tutaj macie wszystkie moje przelewy. czterdzieści siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt pięć złotych przez ostatnie pięć lat. Pokazałam im zdjęcia z ich Instagrama. Zakopane, iPhone, meble ogrodowe, restauracje, spa. Wszystko kupione za moje pieniądze, podczas gdy udawaliście, że umieracie z głodu. Wyciągnęłam prawdziwe zawiadomienie od właściciela mieszkania. A co do czynszu, podwyżka to osiemdziesiąt złotych, nie pięćset. Reszta miała trafić do waszych kieszeni znowu. Mama próbowała coś powiedzieć. Haniu, to nieporozumienie, my nie. Nie, przerwałam jej. Nie ma żadnego nieporozumienia, jest tylko prawda. I prawda jest taka, że od dzisiaj nie dostaniecie ode mnie ani złotówki. Nie możesz tego zrobić, krzyknęła Kasia. Jesteśmy rodziną. Rodziną? Zaśmiałam się. Po raz pierwszy od tygodni zaśmiałam się. Ale to był gorzki, pusty śmiech. Rodzina nie nazywa się nawzajem bankomatem. Rodzina nie kłamie. Rodzina nie wykorzystuje. Wstałam od stołu. Z kieszeni wyjęłam klucz do mieszkania mamy. Położyłam go na środku stołu, obok nietkniętego sernika. Ten klucz to symbol. Od jutra przestaję płacić za to mieszkanie, przestaję opłacać wasze rachunki, przestaję istnieć jako wasz fundusz ratunkowy. Mama zaczęła płakać. Ale to były łzy złości, nie żalu. Nigdy ci tego nie wybaczę. Jesteś bezwzględna. Niewdzięczna, którą spojrzałam na nią. Za co? Za to, że mnie wychowałaś? To była twoja odpowiedzialność jako rodzica, nie pożyczka do spłaty.
Wyszłam, za sobą słyszałam krzyki, przekleństwa, błagania, ale nie odwróciłam się. W ciągu tygodnia zmieniłam wszystkie dane bankowe. Zablokowałam ich numery, odłączyłam się od wszystkich wspólnych usług, zapisałam się na terapię. Terapeuta powiedziała mi coś ważnego. Nie możesz podpalić samej siebie, żeby ogrzać innych. Dokładnie to robiłam przez pięć lat. Minął rok. Dzisiaj siedzę w swoim nowym mieszkaniu w Gdańsku. Kupiłam je sama, za swoje pieniądze. Dostałam awans w pracy. Zarabiam dobrze. Mam fundusz emerytalny. Podróżuję. Ostatnio byłam w Lizbonie. Mam prawdziwych przyjaciół, którzy lubią mnie dla mnie, nie dla mojego portfela. Nauczyłam się czegoś ważnego. Rodzina to nie ci, którzy dzielą D N A. Rodzina to ci, którzy dzielą życie, którzy wspierają, bo chcą, nie bo muszą. Przez lata myślałam, że jestem silna, bo mogłam wszystko znieść. Teraz wiem, że prawdziwa siła to umiejętność powiedzenia dość. Nie żałuję ani przez sekundę. Tamtego dnia odzyskałam swoje życie. A co byś zrobił na moim miejscu? Czy kiedykolwiek przeżyłeś coś podobnego? A może znasz kogoś, kto przeszedł przez zdradę w rodzinie? Zostaw komentarz poniżej. Chcę usłyszeć twoją historię. Zostaw też łapkę w górę, jeśli ta historia cię poruszyła. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić więcej równie poruszających historii jak ta.